Szanowni Państwo, dzisiaj powiem Wam o czymś takim jak kwiat nagietka. Cóż to jest kwiat nagietka? Nagietki to wszyscy znamy. I mali, i duzi, i rodzice, i dziadkowie rosną praktycznie wszędzie. Nagietek od zarania ludzkości był barometrem. Wskazywał pogodę. Jeżeli do 10 rano płatki miał tak, to znaczy, że będzie pogoda. Jak tak, to znaczy, że będzie lało, czyli chował się. Kwiat nagietka wygląda, szanowni Państwo, tak. Proszę zobaczyć. To już są płatki nagietka, płatki pozdejmowane. Wy wiecie, ile to jest pracy zdjąć te płateczki z tych kwiatków? Bo kwiat to jest całość, a płatek to jest właśnie to żółciutkie. Szanowni Państwo, co z tym możemy zrobić? Takie małe, a taka potężna moc tego kwiatu właśnie jest. Otóż ten kwiat bierzemy taką szczyptę, zalewamy zimną wodą, parzymy, znaczy doprowadzamy do wrzenia i naciąga nam 15 minut. Po 15 minutach, jak już jest taki, wiecie, lekko chłodny, rzucamy tam gaziki i przykładamy, jeżeli mamy słaby wzrok, jeżeli ropieją nam oczy. Czy jest jęczmień? Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to jest jęczmień, ale większość prawdopodobnie wie. Przykładamy te przymoczki i te przymoczki sobie tak leżą, leżą, aż zaśniemy, rano się obudzimy, tego nie będzie, ale i wada wzroku w postaci zapalenia spojówek mija. Co jeszcze te nasze płatki, szanowni Państwo, robią? Otóż poprzez takie napary możemy u kobiet zlikwidować kurze łapki. Jak ktoś ma zmarszczki na przykład, kobiety przeważnie martwią się o to, że nie są piękne, że już są zmarszczki i tak dalej. Więc robimy sobie napar z takiego nagietka. Wsypujemy 2 łyżki stołowe do litra wody, doprowadzamy to do wrzenia i wlewamy do miednicy, a później robimy sobie parówkę. Po tej parówce jesteście, panie, po 5 minut. Od razu będę mówił ile. 5 minut tej parówki. Po tej parówce macie wszystkie pory otworzone. Wtedy sobie bierzecie gazik, ściągacie to wszystko, ściągacie te wszystkie brudy z buzi wam wychodzą. Później zmywacie to gwałtownie zimną wodą, pory się zamykają i kurze łapki też znikają. Jak również zmarszczki. A wy chodzicie do różnego rodzaju specjalistów, tną wam za uszami, pod uszami, na szyi, pod szyją, aby tylko wygładzić. A tu macie takiego naszego polskiego nagietka. Tyle, szanowni Państwo, o naparach.
Teraz powiem, jak można zrobić maść. Przykładowo, mamy ranę ropiejącą, wrzodziejącą, wiecie, takie ordynarne, śmierdzi ta rana, no niezbyt przyjemnie. Jak ją zagoić? To oczywiście nasza medycyna konwencjonalna od razu maści, nie maści, swoje wynalazki tam pakują, my smarujemy, to guzik daje, dalej się jątrzy i boli jak cholera. A my sobie bierzemy kwiat nagietka, bierzemy sobie smalec gęsi, idziemy na bazary i kupujemy taki, wiecie, tłuszcz gęsi. Są takie w sprzedaży. Ten tłuszcz gęsi topimy, dodajemy tego kwiatu nagietka, mieszamy, mieszamy później to wszystko, to się to wszystko ładnie rozbije i ten tłuszcz na szklankę tego tłuszczu możemy dać takie dwie garście tego nagietka. I mamy doskonałą maść na rany ropiejące, wrzodziejące i różnego rodzaju egzemy. Przykładowo mamy półpaśca, mamy różnego rodzaju schorzenia skórne, jak liszaje, nawet bielactwo troszeczkę nabyte pomaga, nagietek. Bierzemy go, robimy z tym tłuszczem właśnie gęsim i smarujemy wszystkie swoje rany. Jak robić też napar do wewnątrz? Otóż bierzemy też taką szczyptę, zalewamy zimną wodą. Ja zawsze preferuję zalać zimną wodą. Zalewamy zimną wodą, doprowadzamy do wrzenia, naciąga 10 minut i pijemy. I co mamy? Czyszczenie jelit. Zabija wszystkie bakterie. Może nie te negatywne, znaczy te pozytywne, ale te negatywne zabija. Po zabiciu bakterii, tych wszystkich złogów, oczyszcza nam jelita. Zapobiega też refluksowi. Także, szanowni Państwo, sprawy żołądkowo-jelitowe nasz kochany nagietek załatwia w ciągu 24 godzin. A my robimy sobie różnego rodzaju, wiecie, rurki wkładają do gardła, do odbytu, kolano, gastro, bo lekarz musi zobaczyć. Ale jak mamy przykładowo nadżerkę w żołądku, to co robimy? To pijemy ten nagietek 2 razy dziennie po szklance i nadżerka nam w pewnym stopniu się złagodzi. Ale żeby było jeszcze lepiej, po nagietku musimy wypić len. Ale ten len to musi być taki w ziarenkach, a nie mielony, bo mielony to już jest bez wartości. Dlatego, szanowni Państwo, nagietek, rany, liszaje, oparzenia, wszystko załatwia nagietek. Wewnętrzne sprawy żołądkowo-jelitowe, nawet nasercowe, łagodzi migotanie przedsionków. Ten właśnie nagietek, o czym mało, mało kto wie. Różnego rodzaju rozstępy na skórze. Kobieta w ciąży jak jest, no to wiecie, później te rozstępy są. Robić sobie taki wywar i tym wywarem po prostu zmywać tym naszym polskim nagietkiem. Maści. Maści robimy w różnej formie. To jest nietrujące. To tylko leczy. Powiedzcie mi, jaką macie chorobę, a to po prostu wyleczy. Może powiecie, że jestem w jakiejś obsesji na punkcie nagietka. Powiem tak, jestem, bo wiem, do czego ten nagietek, szanowni państwo, jest zdolny. On leczy praktycznie wszystko. Powiedzcie mi chorobę, której on nie leczy. Proszę bardzo. Wątpię, czy taką znajdziecie. Dlatego stosujmy nagietek na wzrok, na żołądek, na jelita, na serce, na rany, na różnego rodzaju liszaje, oparzenia, poparzenia. No, podtopienia nie powiem, <laughs> bo nie wiem, jakby to zadziałało, ale szanowni państwo, on jest fenomenem. Ten nasz polski nagietek. Dlatego zbierajmy nagietek, który rośnie u was w ogródkach, tępicie to jako chwast, zbierajcie, suszcie, a później ładnie te płatki wychodzą, jak wysuszycie całe te kwiatuszki. Oczywiście bez liści. Pociągniecie ręką i płatki odpadają, tak jak ja to po prostu zrobiłem. Szanowni Państwo, nie będę mówił dużo, ale to praktycznie leczy wszystko. Macie pić kawę, napijcie się nagietka. Macie dzieciom dać herbatę, zróbcie mu nagietka. Macie się umyć, umyjcie się w nagietku. Kobiety jak mają przykładowo zapalenie pochwy, pH jest kiepskie, irygację nagietkiem, podmywać się nagietkiem. Ja kiedyś zalecałem ocet, ale mamy też nagietek, widzicie. Nagietek to jest przyroda. To jest to samo co ocet winny, tak samo jest i nagietek. Nagietek też działa, a może jeszcze i agresywniej, ale gdybyśmy ten nagietek połączyli, szanowni państwo, jeszcze z pokrzywą głuchą, czyli z jasnotą białą, to kobiety by w ogóle przestały chorować. Nie miałyby nadżerek, nie miałyby wypalanek i wielu, wielu innych schorzeń, a pH byłoby ok. Dlatego, miłe panie, ten nagietek to jest dla was. Przede wszystkim dla was. Wy winniście go stosować w każdej formie. Nawet jak go przyłożycie gołego na ranę, on będzie leczył. Ale lepiej go zrobić ze smalcem, albo z olejem kokosowym, albo wiele innych. Tylko kokosowy to wiecie, murzyni dotykają, cholera wie co w tych łapach tam mają. Ja tam wolę nasze, jak sobie sami zrobimy, nie ufam nikomu, ani tym ze wschodu, ani tym z zachodu. Myślę, że jak my sami zrobimy, to wiemy, co zrobimy. A maść jest bardzo łatwo zrobić. O czym wiele razy mówiłem. Wystarczy dodać nagietka do jakiegoś tłuszczu i już mamy maść. Żadna rewelacja. A my lecimy, kupujemy jakieś, wiecie, w spraju, pryskamy te rany, tego, bo się nie chcą godzić, wrzody i tak dalej. Nie, szanowni państwo, nagietek. Nagietek przez duże N. I to jest polski nagietek i słowiański. Na złość powiem co niektórym. Dziękuję bardzo.